No już zobaczyli, że jak gówno wyglądasz. Masz coś jeszcze, czy na tym kończymy?
No nie no, chciałem pokazać ci ten pierwszy fit dopiero.
No to dawaj, streszczaj się.
No dobra, no to pokażę drugi. Idę pokazać, Boże. No i co sądzisz o tym ficie?
Moim zdaniem zostało ci jeszcze 20 minut, żeby im to wszystko pokazać.
Patrzcie, pokażę wam sztuczkę magiczną. No dawajcie, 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 dawajcie. Widzieliście, jak działa magia? Zobaczcie, że tutaj nikogo nie ma w środku. Że nikt tego nie mógł uderzyć ani nic. Nie róbcie cię, operator. Proszę bardzo, nie ma nikogo w środku.
Jaki operator?
No dobra, no Marek, no nie stać mnie dzisiaj na operatora.
A wiecie, jak to się stało? Ja mam zdradzę, wiatr był po prostu. Taka magia.
Jaki wiatr, weź nie mów.
No wiatr był, ja tutaj jestem, ja wam mówię, jak było.
No i znowu mi cały film psujesz, po co mi film psujesz?
No a co? Ty też mi wielokrotnie film zepsułeś, to ja jestem taki sam w stosunku do ciebie. Dobra, opowiadaj, co będziesz robił w tym filmie.
W tym filmie?
No i dlaczego muszę być z tobą?
No bo cię poprosiłem.
No mów, co będziesz robił w tym filmie.
No dzisiaj odbiorę sobie pieniążki z YouTube'a i kupimy jakieś rzeczy za to.
No właśnie. A ja muszę kontrolować, czy kamerzysta odbierze właściwą ilość pieniędzy i czy przypadkiem nie będzie chciał mnie okraść, tak?
Ty Marek, a dlaczego ty masz worek w ogóle na głowie?
No bo ja jestem kamerzystą dzisiaj, tak?
No ale ty nie znaczy, że masz mieć worek na głowie. Dobra, nieważne. Witam, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku pójdziemy na pocztę, żeby odebrać pieniążki z YouTube'a. Koniecznie zostawcie tutaj subskrypcję, wyświetli wam się czerwony przycisk oczywiście.
I subskrypcję na kanale Marka.
W każdym razie zostawcie subskrypcję, jeżeli nie macie tej subskrypcji, no i zaobserwujcie mojego Instagrama.
I Instagrama Kruszwila.
Tutaj. Chodźmy już na tą pocztę odebrać te pieniądze po prostu.
Okej.
Dobra, ja już aktualnie znajduję się przed Pocztą Polską, teraz idę po wasze w zasadzie pieniądze, bo to wy te pieniądze zarobiliście oglądając reklamy. No i co, odbiorę sobie pieniążki i pójdziemy kupić jakieś fajne rzeczy zajebiste za to.
Ale rozumiem, kamerzysta, że ja mam nie nagrywać w środku, bo tak średnio mi się widzi wchodzić tutaj, nie?
A dlaczego? Ale chciałem pokazać, jak odbieram przekaz.
To słuchaj, będziesz musiał sobie brać innego operatora, tak?
Dobra, no to idę po prostu po te pieniądze.
Przecież wiedziałeś, że ja nie wchodzę do takich miejsc. No idź, idź. Kurde. Teraz będę musiał czekać. O, jest, jest. I co, masz? Masz?
Zobacz, ile siana.
Licz. No, licz ile?
No tak z 4,5 koła.
No licz, masz policzyć ile dokładnie.
No dobra, 8 tysięcy mam, no co chcesz?
Tak? 8000?
No.
A ile miałeś wziąć?
Co ile miałem wziąć?
No ile miałeś wziąć? 7900, tak?
Jak 7900?
Stuwa dla mnie. Za dużo wziąłeś. I 500 zł za operatorkę na tym filmie.
Jak 500 zł?
No normalnie, myślisz, że ja pracuję za jakieś psie pieniądze? Od kogoś innego wziąłbym 5 koła, ale jako że cię znam dosyć długo, no to od ciebie wezmę 5 stów.
No ale Marek, ty mi tyle nie płacisz.
No ale słuchaj, jestem lordem, ja mam stawki razy 1000. Dawaj, dawaj, 5 stów. Albo nie będziesz miał filmu i nie zarobisz już z YouTube'a. Raz, dwa, trzy.
Daj, dałem ci 100 zł za dużo, daj to.
Ej, ej, ej. Oho, ho. I co mnie to obchodzi? <laughs> Tak właśnie należy oszukiwać frajerów, którzy nie potrafią liczyć. W sumie to ja też nie zauważyłem, czy dałeś mi tą stówę za dużo, bo nie zdążyłem policzyć. Mam nadzieję, że dałeś mi stówę za dużo.
Pieprzaj, idę sobie po rzeczy nowe.
Wiecie, zawsze stówka w kieszeni to super. Jeszcze jak okradniecie takiego kamerzystę, no to wiecie, jaka satysfakcja? Polecam każdemu. Gdzie teraz idziemy?
Ja sobie bym kupił jakieś fajne rzeczy, bo wiesz, nie wiem, do jakiegoś fila czy coś, ale to może już nie będziemy tego nagrywać, tylko już ten, jak już jesteśmy na chacie, ja pokażę te fajne rzeczy.
Czyli gdzie idziemy?
Co ty na to?
Aha. Stacjonarnie je kupuję jeszcze przez internet.
Może przez internet zamówię. Także wracamy tutaj, już kupiłem wszystkie ubranka za wasze pieniądze.
Ale tandetne te ubrania są naprawdę.
Jak tandetne? No starałem się wybrać zajebiste ubranka.
Mi się nie podobają. No dobra, to pokazuj, co tam masz.
No to może u ciebie pokażę, co?
Jaki syf kupiłeś? U mnie?
No chciałem to nagrać, żeby ładnie było, nie?
A po co? Musiałbym się nad tym zastanowić. Jakie proponujesz rozwiązanie, kamerzysta, bo ja już mam pomysł. No?
No nie wiem, no.
1500 za miejsce do nagrań. Dawaj, dawaj, wyskakuj z hajsu.
Ale czekaj, bo mi tyle nie zostało.
No a ile? Wszystko wydałeś już? Ile masz?
200 zł mi zostało.
Dobra, dawaj. I możesz u mnie nagrywać. 1,5 godziny. No to bierz te wory i idziemy do mnie.
No ale już nic nie mam pieniędzy. A to było na jedzenie, Marek.
No i co mnie to interesuje? Chcesz mieć ładnie film nagrany? No to cóż, musisz zainwestować.
Ale to straciłem...
No bierz te wory i idziemy!
Wszystkie pieniądze straciłem, Marek, znowu.
Słuchaj, ja ci tych pieniędzy nie wyrwałem z ręki, sam mi je oddałeś. Zwróci ci się z filmu.
Nie zwróci mi się, Marek.
Ale naprawdę trzeba być idiotą, żeby swoje ostatnie pieniądze wydać na ubrania, a jeszcze ostatnie pieniądze, które ci zostały na jedzenie, dać na to, żeby wyszedł ładnie filmik. Teraz będziesz głodny, kamerzysta, aż do następnej wypłaty. W sumie las jest nieposprzątany. Ja tam wyrzucałem ostatnio trochę rzeczy, także idź znowu z tym wykrywaczem. Dobra, to co? To widzimy się już w domu, nie?
Jesteś bezwzględny, Marek.
Ja? Ktoś ci kazał dawać te pieniądze? Ja ci zaproponowałem. Może w szopie zrobimy? Mogę ci oddać 200.
No nie, no chcę ładny filmik mieć nagrany.
No to idziemy.
Dla widzów.
To chodź, szybko.
Dobra, najwyżej nic nie zjem dzisiaj.
Masz 1,5 godziny.
1,5 godziny.
Mhm.
No dobra.
Znaczy 1,5 godziny ze wszystkim, na ogarnięcie się, na nagranie, na wszystko i na wyjście stąd.
No dobra, zdążę, no. Patrzcie, kupiłem sobie takie buciki zajebiste. Za ile? Chyba 5 stów. Fila. Będą pasować do fita.
Czekaj, ktoś pisze do mnie.
No Marek, nie przeszkadzaj mi! Patrzcie, takie skarpetki z Adidasa.
Myślisz, że mnie przejmuje twój film?
Tutaj skarpetki kolejne z Adidasa. Też będą pasować do fita.
Wyglądają jak gówno.
O, patrzcie, taką koszuleczkę. Otworzę sobie, żeby wam pokazać, jak ta koszulka wygląda. Fila, fajna, nie?
Nie.
Dałem za nią stówę. Ja będę mówić, ile to kosztowało. To te skarpetki to chyba też 100 zł kosztowały, no to już jest 200.
Mówi typ, co mieszka w szopie.
No i trudno, na coś trzeba wydawać pieniądze. Taką koszulkę za 30 zł sobie kupiłem, bo mi się podobała.
A czekaj jeszcze. Ja jeszcze chciałem tutaj powiedzieć, żebyście nie wzorowali się tym człowiekiem, bo on aktualnie głupoty wam gada. Nie wydawajcie wszystkich swoich pieniędzy na ubrania, bo to nie ma najmniejszego sensu. On zrobił naprawdę ogromną głupotę. No spłukał się po prostu ze wszystkich pieniędzy.
No i dobrze, no i mam rzeczy.
Nie bierzcie z niego przykładu, pod żadnym pozorem.
Patrzcie, tutaj kupiłem sobie taką koszulkę za 3 dychy, ten znaczek mi się podobał, ten, dlatego sobie kupiłem. Co tutaj jeszcze mam ciekawego? Drugą taką samą koszulkę, no bo była po 3 dychy, to mówię, wezmę dwie.
Po co ci dwie takie same?
No, żeby mieć.
A nie możesz sobie wyprać? Co ty, we mnie się bawisz?
O, taką koszuleczkę sobie kupiłem za 150. Row, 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 row. Nie wiem, jak to się wymawia. Co to jest? A, bluza. Patrzcie, taką bluzę sobie kupiłem. Też chyba kosztowała coś koło 140 zł.
No i teraz przechodzimy do takich lepszych rzeczy troszeczkę. Bluzę z Fila sobie kupiłem taką zajebistą. Ona kosztowała coś około 300 zł. Prezentuje się naprawdę fajnie. Tutaj z tyłu ma jeszcze taki napis.
I oprócz tego, że tandetnie wygląda, to może masz rację.
Jak tandetnie wygląda, zajebiście wygląda.
O nie, z czym ty do ludzi wyjeżdżasz?
Tutaj bluzeczkę z Levi'sa była na promocji za 160 zł.
Miałem kiedyś portfel z tej firmy i nie używałem nigdy tego portfela, bo był niepraktyczny.
Skarpetki też z Fila, dotąd, żeby wiecie, pasowały do fita. Teraz zresztą to wam pokażę, jak to będzie wszystko wyglądać na mnie. Bluzę Adidasa, może go ją rozpakuję też.
Ej, kamerzysta, a ty nie sądzisz, że do noszenia takich ubrań i w ogóle do tworzenia jakichkolwiek fitów trzeba mieć twarz?
Nie, czemu?
Wypadałoby, nie?
Patrzcie, taka bluza z Adidasa. Ona kosztowała coś około 200 zł. Naprawdę fajnie się prezentuje.
A ty nie masz już takiej? Podobnej?
Mam podobną. Kolejna bluza z Levi'sa, no to jest naprawdę fajna, zobaczcie. Ta kosztowała troszeczkę drożej, bo coś koło 3 stówek. No moim zdaniem super wygląda. Zresztą zobaczycie, jak ja połączę po prostu te rzeczy. No i tutaj takie już bardziej badziewne rzeczy, po 30-40 zł kupiłem sobie takie koszulki. Jedna koszulka, druga, trzecia. No nie będę wam tego pokazywać, bo to takie średnie rzeczy są, ale chciałem mieć do chodzenia, nie? Piąta, o, kolejna koszulka z Levi'sa.
No pokazuj, co kupiłeś, a nie tak rzucasz.
No już pokazuję.
Po co wydawałeś na to pieniądze pod pretekstem tego, że chcesz nagrać film, skoro nawet nie chcesz pokazywać tych rzeczy?
No to już pokazuję, no te po co mam pokazać?
No bo je też kupiłeś.
Widzicie? Taka koszulka z Levi'sa. Tutaj spodnie, blenda. Spodnie nie będę wam pokazywać, po prostu już pokażę, jak to wygląda na mnie. Bardzo tanie te rzeczy.
Tanie, według ciebie tanie. Jak ty nawet na jedzenie nie masz. Więc co ty za głupoty gadasz, kamerzysta?
No teraz nie mam, no bo wydałem. Tutaj takie spodnie z Fila. Zobaczcie, jak się prezentuje, taki pasek fajny mają. O, widzicie? Będziecie mogli zobaczyć na moim Instagramie kamerzysta69, jak te fity będą wyglądać na mnie.
Lepsze ubrania znajdziecie na Instagramie Kruszwil, tak?
Możesz się nie reklamować u mnie.
Za mało mi zapłaciłeś za użyczenie miejsca do nagrywania.
Tutaj kolejne spodnie z Brave Soul. No i tutaj też spodnie z Fila, ale one są takie normalne, także nie będę wam pokazywać. Tamte poprzednie spodnie z Fila kosztowały około 300, te około 150 zł. No i teraz przechodzimy do naprawdę fajnych rzeczy. Tutaj taka bluza z Adidasa, ona kosztowała coś około 450-500 zł. Także to już jest dosyć drogi zakup. W każdym razie no naprawdę jest rewelacyjna. Skarpetki do fita z Tommy'ego Hilfigera, 90 zł chyba, za dwie pary.
A to nie miał być sam streetwear?
Ale ja lubię mieszać, czemu nie mogę mieszać?
Znalazł się znawca. Pierwszy raz masz takie ubrania?
No i pierwszy raz pokażę, jak zajebiście to wygląda. Jak zajebiście można to pomieszać.
No otwórz, otwórz.
Bluza z Fila, o taka, Slave to się nazywa. No i co? No fajnie to wygląda. Kurczę, dużo tego kupiłem, co? Ona kosztuje chyba 250 zł. Ta bluza mi się naprawdę podoba.
Wszystko ci się podoba.
Bluza z Fila chyba kosztowała 450 zł. Zobaczcie, tutaj ma takie fajne, o, naszywki z Fila. Widzicie? Zajebista opcja. Kolejna bluza z Fila. Znaczy to nie jest bluza, to jest taka koszulka. Ona też coś koło 200 kosztowała. Naprawdę fajnie się prezentuje. Kurczę, dużo tego jest naprawdę. Tutaj bluza kolejna z Fila z takimi naszywkami. Kupiłem ją do tych spodni. O, widzicie, jak się prezentuje? Fajna, nie?
Tej jeszcze nawet nie widziałem, bo zamówiłem ją w ciemno. Ona akurat jest z internetu. Wow, o tak się prezentuje. Też kosztowała coś koło 400 zł, może 400-500 zł, nie wiem dokładnie ile kosztowała. Przestałem to liczyć, bo i tak wydałem wszystkie pieniądze, więc mi jest to bez różnicy. Kolejna bluza z Fila, o tak się prezentuje. Ta kosztowała coś około 300-400 zł, z tyłu ma taki nadruk. No i co? No fajne rzeczy. Ta jest taka jaskrawa, fajna na Instagrama. Na pewno będzie trudno ją do czegokolwiek sfitować. W każdym razie ma te paski, więc na pewno będzie pasować do tych spodni, które kupiłem, a z czym innym no trudno będzie ją połączyć. No i przede wszystkim nie mam za bardzo butów do tego, żeby połączyć z tą bluzą. No ale jest fajna. Co tak się nie odzywasz w ogóle? Przestałeś mi przeszkadzać?
No słucham, słucham. Ja mam to tylko nagrać, tak? Zresztą co ja będę ci mówił, jak ty powiesz, ty nie masz racji, ja jestem najmądrzejszy, bo wydałem wszystkie pieniądze na ubrania.
O, i ta też mi się bardzo podoba. Bluza z Fila.
A coś ci się nie podoba z tych rzeczy?
No nie, no wszystko mi się podoba.
A coś ci się po prostu podoba, czy wszystko ci się bardzo podoba?
Bardzo mi się podoba i przynajmniej będę wyglądać jak człowiek teraz, bo wyglądałem jak Menel do tej pory.
No i tak będziesz wyglądał.
No i no nie będę wyglądać jak Menel.
Ty, kamerzysta, a gdzie ty te ubrania będziesz prał?
No. No nie będę.
No to wiesz, jak one będą <laughs> wyglądały, jak będziesz w nich chodził.
No trudno, no.
Do tej pory brały ze śmietnika albo z tych kontenerów na odzież używaną, to one jeszcze w miarę wyglądały. Miałeś dużo tych ubrań?
I zobaczcie teraz. Nowe okulary dla kamerzysty.
Ray-Ban, tak?
Ray-Bana. O, kosztowały coś koło 1000 zł, ale zobaczcie, jak one wyglądają. Rewelacyjne są.
Czekaj, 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 czekaj. O, patrz. Wyglądają jak gówno.
Dlaczego jak gówno? Fajne są.
Już wszystko pokazałeś?
Czekaj, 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 czekaj.
Co jeszcze?
Buty kupiłem.
A to już pokazywałeś te?
Ale co to jest?
No tutaj jakieś rzeczy są jeszcze.
No ale to są spodnie, to spodnie pokażesz na sobie.
No dobra. I buty są ostatnie, tak?
No buty są, znaczy buty, jeszcze miałem drugie buty.
No to już położyłeś te buty tam.
A, to pokazałem, a takie buty z Nike'a sobie kupiłem. Też będą pasować do fita jeszcze. Jedne zamówiłem, ale one nie doszły, także no nie mam wam pokazać też, nie mam wam jak pokazać, no.
Mam nadzieję, że w ogóle ich nie dostanie.
W każdym razie dostanę te buty.
Już skończyłeś, kończysz gadać.
No już chyba wszystko.
Człowieku, wiesz ile czasu jeszcze ciebie nagrywam, ręce mnie bolą.
Ile nagrywasz?
No długo.
No, także to są wszystkie rzeczy i teraz pokażę wam, jak te rzeczy będą wyglądać na mnie.
No pokażę wam, już mnie się nie chce nagrywać.
No.
No, coś jeszcze chcesz powiedzieć?
No mam 1,5 godziny, Marek, a nie, 10 minut minęło?
No mów, mów, śmiało.
No to dobra, no to pokażę, jak te rzeczy będą wyglądać na mnie. No, tak, skończyłem.
Skończyłeś? No wyglądasz jak gówno, kamerzysta, tyle ci powiem. No co to jest za bluza tandetna? Jakieś logo sobie wywalili tutaj na środku.
No ale zobacz, jak to fajnie wygląda.
Spodnie też... No nie.
No ale zobacz.
Przecież tak ubierają się Janusze.
Jakie Janusze? Widziałeś Janusza ubranego w ten sposób?
No Janusze ubierają takie skarpetki. Jak ty w ogóle wyglądasz, kamerzysta?
No dobrze, no zobacz.
Jeszcze biały worek. By sobie czarny worek ogarnął, a nie.
Ale to co, pokazujesz w całości, jak wyglądam?
No pokazuję, no tak jak powinienem pokazywać. Dobra, pokażę teraz w całości. No już zobaczyli, że jak gówno wyglądasz. Masz coś jeszcze, czy na tym kończymy?
No nie no, chciałem pokazać ten pierwszy fit dopiero.
No to dawaj, streszczaj się.
No dobra, no to pokażę drugi. Idę pokazać, Boże. No i co sądzisz o tym ficie?
Moim zdaniem zostało ci jeszcze 20 minut, żeby im to wszystko pokazać. Ile masz tego jeszcze?
No trochę mam.
Tak samo tandetna, czy zaskoczysz?
No nie no, przecież to jest fajne, no zobacz, ta bluza 500 kosztuje.
Narcyz, tak?
Jak narcyz?
No moim zdaniem jest tandetna.
No.
No fajna ta bluza jest, no nie gadaj, no.
No, poobracaj się. Oni ocenią, zobaczysz.
No, przecież te fajne te rzeczy są.
Większość mądrych osób, które mają jakikolwiek gust, będą takiego samego zdania jak ja.
Dobra, idę jeszcze pokazać parę fitów.
W ogóle to te kafelki są ładniejsze niż te jego ubrania. I to jest ładniejsze. No wszystko jest ładniejsze. 20, 19, 18, 14, 11, 10, słaby, 8, 7, no szybko!
No dobra, przestań liczyć, wiem, że muszę wychodzić, spokojnie. Ale co sądzisz o ficiku? Ale co sądzisz? Tylko powiedz. Co... No dobra, idę. Dzięki widzowie za oglądanie. Mam nadzieję, że ficiki wam się podobają. Jeżeli chcecie zobaczyć takie ficiki, to wpadajcie na Instagrama kamerzysta69.
3, 2, 1 i kończymy.
Kamerzysta69.